Szanowni Państwo, dziękuję, że przyjęliście moje zaproszenie na dzisiejszą konferencję. W związku z tą całą sytuacją chciałbym wydać oświadczenie. Szanowni mieszkańcy, od dłuższego czasu jestem obiektem nieprzebierającej w środkach i słowach nagonki z tytułu pełnienia przeze mnie publicznej funkcji burmistrza miasta i gminy Sztum na moje życie prywatne, na moją rodzinę były też pogróżki. Baner, który stał w centrum miasta, był jednym z tego przykładów. Nie było dnia, żeby mieszkańcy mnie nie pytali: panie burmistrzu, czy nic z tym nie można zrobić? Bo baner ten w bardzo złym świetle stawia Sztum, Sztumian. Było tam napisane złodzieje ze Sztumu, prokuraturę, mnie, sugerując moje rzekome malwersacje. Chciałbym Państwu przeczytać fragment ulotki, która była niedawno kolportowana w naszej gminie anonimowej. Baner. Panie burmistrzu, wszyscy wiemy, że słowa o złodzieju sztumskim na banerze dotyczą pana, więc oczekujemy od pana jako naszego reprezentanta jakiejś reakcji. Chyba że na banerze piszą prawdę i dlatego pan siedzi cicho. Dokonałem tego czynu pod wpływem wzburzenia, pod wpływem wewnętrznego impulsu. Do, do teraz nie mogę zrozumieć, dlaczego to zrobiłem. Niejako zrobiłem to w obronie koniecznej. Przepraszam mieszkańców za swoje zachowanie, a właścicielowi banera deklaruję zadośćuczynienie za poniesione szkody. Dziękuję bardzo.
Panie burmistrzu,
Burmistrzu, może pan powiedzieć, mówi pan, że dokonał pan tego pod wpływem impulsu, ale sam pan nie wie dlaczego.
Ja poproszę, poproszę panią Poproszę panią sekretarz, żeby rozdała państwu, bo cała uwaga jest skupiona na, na banerze, natomiast nic nie mówi się o treści.
Czyli to chodził o impuls czy o Dla pana to.
Tu pani sekretarz rozdaje teraz zdjęcie tego banera i treści tam zamieszczonych.
A pana zdaniem to było najlepsze rozwiązanie? Taka forma, odpowiedź na tego typu zarzuty, które, z którymi pan się nie zgadza, to jest pierwsza sprawa.
Naprawdę, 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 na,
Druga sprawa, czy może pan powiedzieć, czy te pogróżki, które pod pana adresem i pod pana rodzinę, jak, jak dobrze zrozumiałem, się pojawiały, czy pan zgłosił do odpowiednich służb?
ze względu na dobro moich, moich praw nie będę na ten temat więcej mówić. Natomiast jeszcze raz, jeszcze, jeszcze raz powtarzam, tak, jeszcze raz, jeszcze raz powtarzam, zrobiłem to pod wpływem wewnętrznego impulsu, którego do dzisiaj nie mogę zrozumieć.
Ale uczynił pan z tej informacji inform- sprawę publiczną, mówiąc to teraz, więc może pan wytłumaczyć tę kwestię.
Dziękuję Państwu bardzo.
Ale jeśli chodzi o te pogróżki, czy może pan powiedzieć, czy on, pan je zgłosił do, na policję, do prokuratury?
Dziękuję Państwu za udział w konferencji.
Panie burmistrzu, a czy my jako mieszkańcy mamy się teraz bać pan, pana impulsów?
Dziękujemy Państwu bardzo.
Następnych?
Czy w związku z tym zrezygnuje pan z fotela burmistrza?
Czy pan się poda do dymisji?
Dziękujemy bardzo.
Trzeba mieć.